Czołem myślącym, frontowcy. Odpowiedzmy sobie na pytanie, jaki czynnik stanowi najwyższą naszą śmiertelność, czyli jest przyczyną zgonów? Czy to są wypadki drogowe, wypadki w pracy, zatrute powietrze, czy nasze wkurzenie na polityków? Nie, kochani. Czynnikiem, którym najbardziej dzisiaj decyduje o tym, że śmiertelność, że schodzimy, że jest bazą, przyczyną wielu schorzeń i w konsekwencji utraty zdrowia, a później życia, jest żywność. Jeśli mówimy o żywności, to dzisiaj wręcz giniemy poprzez żywność jak na wojnie. Jeżeli ktoś Państwu mówi, że ze względu na zatrute powietrze są dane szacunkowe, że około 50 tysięcy na skutek, oczywiście przy innych także czynnikach, bo to nie jest tak, że sam jeden czynnik, no trzeba być faktycznie w tym bardzo konkretnym powietrzu, żeby na amen zaraz odejść, że to jest kwestia zatrutego powietrza, jest 50 tysięcy osób zgonów w ciągu roku, to jeżeli weźmiemy pod uwagę żywność, to jest trzykrotnie, minimum 150 tysięcy ze względu na żywność, rok do roku, jest to główna baza, przyczyna, z nas, z naszej populacji opuszcza naszą wspaniałą Rzeczpospolitą, czyli umiera na skutek tego. Czyli to jest rzecz arcyistotna, bardzo ważna. Idziemy teraz do faktów. <clears throat> Dokładnie 4 lata temu wstecz. Jest maj 2019 rok. Udaje mi się wprowadzić raport Najwyższej Izby Kontroli odnośnie dodatków w żywności na Sejmową Komisję Rolnictwa, bo oczywiście to jej nie dotyczy. To było tam zdrowia i tak dalej, przemilczany raport. Ale dzięki w tym wypadku przychylności, zrozumieniu tematu przez ówczesnego przewodniczącego Sejmowej Komisji Rolnictwa, pana Jarosława Sachajko, pana posła i ówczesnego przewodniczącego. Za co jestem mu wdzięczny, wszyscy powinniśmy być wdzięczni za to, co było. Dzisiaj pan poseł moim zdaniem, z całym szacunkiem, ale pogubił się politycznie. Ale wtedy niesamowicie pozytywną rolę odegrał, ponieważ poproszony przeze mnie wprowadził to. Udało mu się też fortelem ograć tą samą władzę, która dzisiaj rządzi. Dzisiaj jest razem z tą samą władzą, więc ich by nie ogrywał dzisiaj, bo było to niemożliwe. Ale wówczas się udało nam fortelem ograć i wprowadzić na obrady Sejmowej Komisji Rolnictwa bardzo istotną rzecz. Polacy są truci na masową skalę. I wówczas miauczenie, jęczenie tych różnych urzędników, między innymi głównego inspektora sanitarnego, między innymi Ministerstwo Zdrowia, między innymi Ministerstwo Rolnictwa i te ich dziwne wypowiedzi antyludzkie, ponieważ było widoczne, jak zło na talerzu, co się dzieje z Polakami.
To były wówczas takie artykuły. Chemia w żywności. Alarmujący raport Najwyższej Izby Kontroli. Konserwanty, przeciwutleniacze, emulgatory, wzmacniacze smaku. Takimi dodatkami nafaszerowana jest nasza żywność. Alarmuje Najwyższa Izba Kontroli. Z najnowszych badań wynika, że przeciętny konsument spożywa ponad 2 kg takich dodatków w ciągu roku. NIK zwraca też uwagę, że... A może się skupię. 4 lata temu były 2 kg. A czy sobie wyobrażacie, 4 lata minęły. Czy świat stoi w miejscu? Nie. Jest jeszcze coraz gorzej. Dzisiaj, gdybyśmy to zrobili, bo to jest proces, który jest, no niestety, tendencja nasilająca się ta negatywna, to podejrzewam co najmniej już 2,5 kg, bo jest akumulacja tego. Nikt nad tym nie panuje. Gangsterka żywnościowa w pełni się rozwija. Plus jeszcze problem złej żywności, powtórzę, bardzo niebezpiecznej dla życia i zdrowia, oczywiście nie wszystkiej, ale ta, która idzie dzisiaj z Ukrainy. A nie tylko z Ukrainy, bo Ukraina jest takim fortelem, wymówką, przykrywką do tego, żeby wszelkie dziadostwo z całego świata, chodzi o kasę, o pieniądze, nikt tutaj nie ma żadnej humanitaryzmu, żadnych względów, do spowiedzi nie chodzi, nie spowiada się za to, że są ludzie otruci, sam tego oczywiście nie je, chodzi o pieniądze. I dzisiaj doprowadziliśmy, więc dzisiaj, żeby być rzetelnym, minimum to jest 2,5 kg, może 3. Zresztą widać. Widzicie wokół siebie, jak dużo ludzi odchodzi, jak zwiększona jest tak zwanych chorób cywilizacyjnych, łącznie z nowotworami. Wskaźnik. No i po prostu ilu nas, ilu Polaków umiera. Podejrzewam, że jesteśmy w Europie jednym z najbardziej pod tym względem negatywnie doświadczonych narodów. NIK zwraca także uwagę. Skupimy się na inspekcji sanitarnej, tak zwanym sanepidzie. Inspekcja sanitarna, że w ramach prowadzonych kontroli nikowskich nie weryfikowała procesów technologicznych, tym samym nie kwestionowała zasadności użycia w jednym produkcie nawet kilkunastu różnych dodatków do żywności. O co chodzi? Norma na jakiś tam E jest tyle i tyle miligram, tak? Czy jakiś tam procentowy wskaźnik w jednym produkcie. Norma na następny jest tyle i tyle. Ale kochani, kto będę w innym materiale jeszcze raz to podsumowywał, ale interreakcje chemiczne, które zachodzą pomiędzy, to są niesamowite warianty możliwości, no nie? Nikt nie jest w stanie tego w ogóle nie bada, nie zastanawia się nad tym. I cóż wówczas? Odpowiada główny inspektor sanitarny. Twierdzi, że procesy produkcji żywności są sprawą producenta. To pytam, to po co jest ta instytucja? Oni naprawdę tak odpowiadali, zresztą mamy to i nagrane, i mamy udokumentowane.
Piekło czeka. NIK zauważa, że główny inspektor sanitarny, który nadzoruje jakość zdrowotną żywności, nie wdrażał, nie inicjował działań, które miałyby potwierdzić, zaprzeczyć, że istnieje ryzyko związane z użyciem substancji dodatkowych, Rada Epidemiologiczna i tak dalej. Wszystko, kochani, jest w tym samym punkcie wyjścia, z tym, że jeszcze gorzej. Co zrobiono w tym czasie? W tym czasie między innymi jeden z największych szkodników w rolnictwie i trucia, panie ministrze Ardanowski, pańskie zaniedbania są najwyższe w tym zakresie. No i pańska bałamuta, mimo że jest człowiek niby wierzący. Czyli minister Jan Krzysztof Ardanowski, co zrobił w tym czasie? A w tym czasie były piękne artykuły. Pieniądze to nie wszystko. Co tam pisze dalej?
Kodeks etyki żywnościowej podpisany.
Napisane? O właśnie. I kochani, propaganda ruszyła pełną parą. Rozesłano wówczas do wszystkich producentów żywności jakiś tam kodeks przyjęto. Nic z punktu widzenia instytucji, czyli tego projektu. Ja nie mówię, że to jest mój Agencja Bezpieczeństwa Żywnościowego, bo samo Prawo i Sprawiedliwość. Między innymi na mój wniosek od 2010 roku, a w 14 sfinalizowało w 2014 roku, że 5 agencji, które działają w zakresie żywności, należy połączyć w jedno. Ja nazwałem to Agencja Bezpieczeństwa Żywnościowego. Ona musi być istotna, bo to decyduje o naszym życiu i zdrowiu. Jedna z istotniejszych agencji, instytucji kontrolnych w naszym państwie. W 2014 mieli to zapisane w programie, wszystko i tak dalej. Co do tej pory zrobili? Nic. Zrobili bardzo konkretną rzecz. Na tamten świat setki tysięcy Polaków, ci ludzie, wiedząc o tym, mają ich na sumieniu, wyprawili. Bo jeszcze raz powtarzam, przyczyną dzisiaj znakomitej większości schorzeń i odejść bezpośrednich lub pośrednich jest schemizowana żywność. I oczywiście dzieje się to w wielu państwach, natomiast uważam, że do punktów krytycznych dotarliśmy, osiągnęliśmy te punkty krytyczne na terenie naszego państwa, czyli obecnej Rzeczpospolitej. Co było w tym kodeksie? No oprócz różnych bzdur, próba uspokojenia nas wszystkich, że jest w porządku, tego nie można wybaczyć. Co jeszcze? Podpisał się tutaj, oprócz pana ministra, delegat Konferencji Episkopatu do spraw polskich przetwórców żywności. W imieniu Episkopatu Polski. Któż tam się podpisał?
Biskup Piotr Sawczuk.
Ksiądz biskup Piotr Sawczuk, o hańbo, niestety ordynariusz diecezji drohiczyńskiej, mojej pięknej diecezji, któremu został wcześniej, tak? Czyli to już będzie, zobacz, 3-4 lata temu wysłany właśnie raport Najwyższej Izby Kontroli, żeby się zapoznał, żeby zrozumiał, żeby w planach Lucyfera nie brał udziału. Była odpowiedź od jego ekscelencji?
No niestety nie było.
No co, ekscelencja czytać nie potrafi, a piekło czeka, ekscelencjo. Oczywiście użyłem nazwiska zacnego tu u nas na Podlasiu, Sawczuk. Chcę powiedzieć, że jest wielu innych zacnych ludzi noszących to nazwisko. No niestety ksiądz biskup przynosi nam wszystkim, jakoż i swemu rodowi, hańbę. Ale to nie wszystko. To tylko wybrany szczególik, ale teraz dnia dzisiejszego. Kochani, zaraz jak te informacje pod koniec, nie, na początku maja się ukazały, zostały przez nas oczywiście wyłapane, wyłowione, no ale czas odpowiedni, nic się jeszcze nie stało. Musimy Państwa o tym poinformować. Co się dzieje? Biorąc pod uwagę totalny rozkład instytucji kontrolnych państwa polskiego. Zresztą widzieliście teraz na granicach z tym całą nawałą ukraińskiej żywności. Powtarzam, w znakomitej większości wątpliwej i w dużej większości trującej. Zdarza się też na pewno coś dobrego, ale tego nikt nie wie. Bo nie ma instytucji kontrolnych w państwie polskim, bo one są niewydolne. Już kilka lat temu było wszystko określone, niedofinansowane. Po prostu pieniądze nie idą na te instytucje kontrolne. Państwo nie ma? Nie. Budżet. Ministrowie celowo nie dają pieniędzy na te inspekcje. W jakim celu? Bo jeżeli gangsterka żywności rządzi, jeżeli ci, którzy mocodawcy, gangsterzy żywnościowi, to jest potężne lobby, to jest coś większe niż handel bronią, dokładnie, handel jakimiś tam narkotykami i tak dalej. W związku z tym oni mają tych swoich pryncypałów przy władzy, tak naprawdę to lokai przy władzy, czyli ministrowie, i oni dbają o to, żeby, broń Boże, nie poszły konkretne pieniądze na inspekcje kontrolne, między innymi sanepid, weterynaria i tak. Po co? Bo wtedy ten przemyt żywności, to niszczenie zdrowotne Polaków zakończy się, tak? Więc nie są zainteresowani. Więc kolejne budżety w żaden sposób nie uwzględniają potrzeb. My rok do roku walczymy o to. Jeżeli ktoś, proszę wziąć moje, niedługo przypomnijmy na naszych kanałach, nasze wystąpienia w Sejmie, moje pisma, ale szczególnie konferencje w ramach Konfederacji. Tak, tak, tej Konfederacji, która dzisiaj święci sukcesy, której chcecie się kolejny nabrać politycznie. Tej Konfederacji, tam stoją przy mnie wszyscy, Janusz Korwin-Mikke i tak dalej, i tak dalej. Kochani, Dlaczego oni nawet tego tematu troszeczkę nie ruszają? Bo lobby to samo gangsterskie opanowało Konfederację. Skąd to wiem? Słuchajcie, jest rok, ostro dymimy w tym zakresie, jest rok 2020, początek. Jestem tu w Olsztynie. No nie, są prawybory Konfederacji w zakresie prezydenckim i tak dalej, uczestniczę tam i wskakują do mnie. Oczywiście przez odpowiednich konfederatów, którzy uczestniczą w gangsterce żywnościowej, między innymi tamtych z Olsztyna, z imienia nazwiska mogę walnąć. I takie panie z sanepidów wskakują na mnie, że to nie należy i tak dalej nie należy. A ja pytam, co nie należy? I z buta ich, mimo że są kobiety, nie ma rady, ale my jesteśmy w życiu publicznym. Chciały przeforsować, żebyśmy my milczeli, żeby Konfederacja, ta formacja, która wchodziła wówczas na scenę, nie zajmowała się w tym. No i co? No i oni zwyciężyli. I Konfederacja się nie zajmuje, ale my się zajmujemy. I teraz idziemy do rzeczy najistotniejszej. To, co się teraz wydarzyło, czyli nie są doinwestowane organy kontrolne po to tylko, żeby gangsterzy mogli się rozwijać. Ale, kochani, idzie nam Unia Europejska z pomocą. Przypominam, że między innymi jest to zewnętrzna granica Unii. I co mamy? Główny Inspektorat Sanitarny dostanie 20 milionów złotych. Z czego to dostanie? Chodzi o środki unijne. Są w osi priorytetowej, obszary zdrowia programu, Operacja Wiedza Rozwój. Ministerstwa Zdrowia jako instytucja pośrednicząca w przyznawaniu funduszy podpisało już z Głównym Inspektoratem Sanitarnym umowę. Przypominam wszystkim, Sanepid podlega pod ministra zdrowia. Część instytucji pod ministra podlega rolnictwa, więc mamy totalny kogiel-mogiel. Projekt, na który przyznano dotację 28 milionów złotych, nosi nazwę Wzmocnienie nadzoru sanitarno-epidemiologicznego Polski i będzie realizowany przez Główny Inspektorat Sanitarny przy współudziale organów Państwowej Inspekcji Sanitarnej, bo główny to Centrala Warszawa, a nasze, które mamy w powiatach, miasteczkach, to są tak zwane powiatowe inspektoraty sanitarne, w cudzysłowie umownie nazywamy sanepid. To ci, którzy mają zadbać o nasze bezpieczeństwo żywnościowe, a to jest najbardziej nieprzyjazna konsumentom, najbardziej niewydolna instytucja w państwie polskim. I co? I zaprzeczycie mi? No, rzecznik was, jakiś tam minister i tak dalej. Dokumenty i fakty mówią przeciwko wam. Dobrze, ale to nie problem. Dostali 28 milionów złotych. Na co oni dostali te pieniądze?
Na co dostali te pieniądze? Na zwiększenie kompetencji miękkich, czyli znajomości języka ukraińskiego. 300 pracowników Państwowej Inspekcji Sanitarnej przeszkoli się znajomości języka ukraińskiego. Tak? A czy Niemcy szkolą się znajomości języka polskiego, Francuzi, a my na odwrót? Ludzie, co się tu dzieje? A przypominam, że językiem komunikatywnym w interesach z Ukrainą, z Republiką Białoruską, z Federacją Rosyjską, no jaki jest język? No nie barbarzyński, angielski, no też może być, ci barbarzyńcy wszędzie docierają, ale jest język rosyjski, tak? Jeżeli już przeszkolić, no chyba nie ma tam bardzo tych Ukraińców, którzy nie znają języka rosyjskiego, bo jest to język jakiś tam regionalny, o ile wiem, tak? W związku z tym nie ma kłopotów, jeżeli już o tym mówimy, tylko do tej pory nie było takiej jak gdyby potrzeby. Z kolei, jeżeli ktoś ma problemy na przejściach granicznych winnych są być kontrole, to ma obowiązek, tak jak ja, Polak, eksporter i tak dalej, z Francuzem, Niemcem, Hiszpanem, Włochem, na miły Bóg. Oni się nie uczą. No dobra, mniejszy jeszcze problem, nie czepiajmy się. Możliwe, jeżeli komuś kiedyś przyszłe języki wymarłe będą potrzebne, to nie ma problemu, uczcie się. Ale jest większy, inny problem. Przeszkolenie i zatrudnienie w organach inspekcji na terenie całego kraju 181 numeratywnie, 181 uchodźców z Ukrainy. Jako funkcjonariusze Sanepidu Państwa Polskiego, instytucji, która decyduje o naszym życiu i zdrowiu. Uchodźców. Najpierw kto to jest uchodźca? Ci goście, którzy tu przybyli z Ukrainy, to wiecie, że mają status gości. Też oni nie zostali zgodnie z prawem międzynarodowym wciągnięci jako uchodźcy. Coś tam podobno 1500 jest uchodźców. To rozumiem, że z tych będą poszukiwać, tak? Nie wiem. Nie sądzę, ale no nieważne. Uchodźca, status, ze względu na prześladowania, wojnę, co jest i prawdą i tak dalej. Ale to trzeba było zrobić, tak? Ale to nie są uchodźcy z punktu widzenia prawa międzynarodowego. I to są osoby, które mają przebywać 5 lat na terytorium, nie wyjechać dłużej niż tam na 6 miesięcy, etc., etc. Ale uchodźcy są obywatelami jakiego państwa, powiedzcie? No tego państwa, z którego uszli tak zwanie, tak? Chyba to jest proste. Nie są obywatelami naszego państwa polskiego. Czyli rozumiem, 181 uchodźców, ale tu precyzyjnie z Ukrainy.
To chyba z tych 1500, ale jeśli, na pewno tego nie zrobią innych. Czyli obywatele Ukrainy, oni mają zostać funkcjonariuszami państwa polskiego w bardzo ważnej inspekcji, która bada żywność, między innymi największym zagrożeniem dzisiaj, które nie jest identyfikowalne, jest ta żywność z Ukrainy, tak? Czyli wielkich mafii, korporacji stamtąd, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi. Mamy własnych gangsterów, jeszcze przyjdą gangsterzy z Ukrainy. Jak myślicie, te firmy gangsterskie kogo skierują do tych inspekcji? No kogo pytam? Chyba no, nie trzeba dużo myśleć. No, jest określony system gangsterski swoich przedstawicieli, żeby mieć w organach państwa polskiego, w organach nadzoru.
No po to się to robi.
No, małe żarty są? Naprawdę, nie uwłaczam, może się zatrudni tam ktoś, znajdzie przypadkowy, ale to nie będzie przypadkowe, pieniądze idą z zewnątrz, programy rządowe. Niesamowicie, słuchajcie, ciekawy interes. Ja jestem polskim administratorem, na miły Bóg. Chyba znam się na tym, wiem, o czym mówię. Wiem, jak działają. Jak działa polska administracja, urzędy szczebla centralnego, regionalnego, gminnego i tak dalej. Ja wiem, o czym mówię. To jest bardzo poważne zagrożenie. Teraz słuchajcie, czym oni to tłumaczą? Czyli ci nasi nadzorcy. Zwraca uwagę, że od dużej liczby lat problemy kadrowe Głównego Inspektoratu Sanitarnego i powiatowych Państwowej Inspekcji Sanitarnej są. Instytucja nie posiada odpowiedniej liczby pracowników. Wyobrażacie sobie? Nie ma Polaków. Ponieważ naoferowane przez nich wynagrodzenia są zbyt niskie. Słuchajcie, nie mam pracowników, bo wynagrodzenie, które ofiaruję w największej, najbardziej istotnej z punktu widzenia życia i zdrowia ludzi instytucji, jest barierą, żebym się zatrudnił, tak? Czyli tak, mówię, że coś chcę zrobić, nie dam pieniędzy, no to rzeczą wiadomo, że nie jestem w stanie tego celu osiągnąć, tak? Mamy na Abramsy, mamy na wojnę przeciwko sobie, przeciwko Polsce i Polakom, tak? Mamy na napychanie jakiegoś państwa ukraińskiego, tak? Ale na zdrowie Polaków nie mamy pieniędzy. Ludzie, Polacy nie chcą pracować, bo nie ma kasy, tak? Giniemy. Od granacików żywnościowych, ten kotlecik to jajeczko, no nie? Jakaż to jest różnica, gdy ginę od granatu bojowego? Władza, oni wytoczyli nam wojnę, czy nie rozumiecie? Mi się wydaje, że w wojnie żywnościowej mam mniejsze szanse niż przed jakimś snajperem spieprzyć na polu walki, tak? Bo tu nie wiem, co wziąłem. Co waszego dziecka, te parówki, te różne kolorowe żelki. Ludzie kochani, zdajcie sobie sprawę.
I jeszcze raz, nie mają pracowników, bo po prostu nie są w stanie zaoferować im wynagrodzenia, tak? To więc skorzystają z fajnego programu, gdzie gangsterka będzie mogła obsadzić swoich ludzi. Dobrze. Nie, o jakich to pracowników chodzi? Kto potrzebny jest w sanepidzie? Pani, która przyjdzie, o tak jak u nas tutaj do normalnej żywności, pokręci się, popatrzy i no tam nie chcę nic więcej mówić, no nie? U nas są w miarę normalnie, przynajmniej wiedzą, gdzie się znajdują, to powinni być normalni. To o taką panią nie, kochani. To chodzi o laboratoria, o diagnostów. Ale nawet jeżeli będziemy mieli obsadę kadrową, to informuję, że w Polsce brak jest laboratoriów. Informuję, że na 300, zgodnie z tym raportem nikowskim, 330 stosowanych, dozwolonych substancji, a jest więcej, 500 ileś. Ale z tych dozwolonych na 330 polskie laboratoria mogą zbadać 200. Czy wy nie widzicie, jacy to cholerni przestępcy dzisiaj nami rządzą? Bo to nie jest już tylko paranoja. To jest wojna wypowiedziana Polakom, żywnościowa. I teraz idziemy dalej. Proszę was wszystkich, macie te państwowe inspektoraty. Zacznijcie się, kochani, na swoim poziomie. My frontowcy, proszę was, gdzie jesteście, gdziekolwiek jesteście, w każdym powiecie jest. Wysyłajcie do nich zapytania w drodze informacji publicznej. To jest prosty zapis, będziemy tam informować. Zresztą wszędzie państwo sobie znajdziecie. Zajdźcie do gminy, spytajcie, no nie? Nie ma najmniejszego kłopotu. To jest nasze życie i nasza walka. I pytajcie ich, jakie są dzisiaj ich braki kadrowe. Zapytajcie. Jakie oferują płace, tak? Naprawdę znajdą się Polacy, bo wiemy, jak to jest ustawiane i na jakiej zasadzie idzie dzisiaj zatrudnienie. Naprawdę znajdą się Polacy. Bierzcie, którzy zechcą się zatrudnić, którzy się zatrudnią. I to jest instytucja z najwyższą przyszłością, także płacową. Bo wtedy, gdy na tej ziemi zawita Polska, zawita państwo polskie, będzie to jeden z lepiej opłacanych fachów. Bo nie może, po co ci się ludzie w Polsce rodzą? Po co walczycie o demografię, o jakieś 500+ na dzieci, jak jednocześnie trujecie je od kołyski, od samego poczęcia, tak? Kochani, to wypilnujcie tego. To jest niezwykle istotne, bardzo ważne. I strzeżcie się dzisiaj przed tego typu manipulacją. I nie może być tak, że funkcjonariusz państwa polskiego, który wypełnia rolę zadania państwa polskiego na rzecz Polaków, nie jest Polakiem.
Nie jest obywatelem Rzeczpospolitej Polskiej. Doszło dzisiaj do rzeczy niedopuszczalnych. Interesujcie się tym projektem. Partia Front prowadzi, to jest cały front, cała linia frontu. Bezpieczeństwo militarne nasze, to polityczne, międzynarodowe, ale i bezpieczeństwo żywnościowe. Tak w połączeniu właśnie bezpieczeństwem zdrowotnym. To dzisiaj podstawy naszego funkcjonowania, bytu narodowego, tkanki narodowej. W związku z tym walczmy, walczcie. Politycznie, jeszcze raz, zobaczcie. To właśnie na poziomie politycznym się stało. To wytoczenie wojny przeciwko Polsce i Polakom na poziomie politycznym mamy. Czołem i do pracy.